Cześć kochani, witajcie. Siedzę w pracy. Taka niesamowita cisza, że aż zegarek słychać. Ej, kochani, jak wiecie, moje życie się bardzo, bardzo zmieniło w ostatnim czasie. Wiele rzeczy postanowiłam zmienić. Tak, ja sama, kochani, postanowiłam zmienić. Od pewnych rzeczy się uwolnić, odejść, gdyż zwyczajnie doszłam do wniosku, że one mi nie służyły. I kochani, teraz tak analizując to wszystko, po latach już, kochani, bo to już są lata, jak zaczęłam sprzątać swój ogród i plewić, <laughs> Jezu. Myślami jestem gdzie indziej, ale to nic. I plewić te swoje chwasty w swoim pięknym ogrodzie, co by mogły kwitnąć piękne kwiaty. I kochani, tak sobie siedzę i tak sobie rozmyślam, właściwie analizuję, co tak naprawdę się wydarzyło, po co się wydarzyło. I wiecie co, kochani, dochodzę do wniosku, że jestem bardzo wdzięczna, bardzo szczęśliwa i bardzo spokojna i przede wszystkim, kochani, bardzo, bardzo wolna. Bo te wszystkie rzeczy, które mnie spotkały w życiu, nawet te bardzo złe, wręcz tragiczne, jak komuś, kochani, opowiadam, to niektórzy mówią, że to jest jakaś masakra, tragedia, ale ja tego tak, kochani, nie odbieram. Ja uważam, że to wszystko, co się wydarzyło w moim życiu, jest dla mnie lekcją, co bym mogła się bardziej wznieść, bardziej połączyć ze swoją głębią, swoim sercem, swoją już duszą, jakby bardziej móc czuć, jakby siebie przede wszystkim, czytać siebie, być sobą jakby w pełni. No i kochani, cóż, uwolniłam przez te właśnie moje sytuacje bardzo siebie i teraz mogę uwalniać Was, innych ludzi, bo kochani, nie ma nic piękniejszego niż móc być w pełni sobą, w pełni wyrażać siebie, w pełni kochać siebie, W głębi duszy, w głębi serca czuć spokój, miłość, radość, szczęście. Być tu i teraz, nie być ani wczoraj, ani jutro, bo wczoraj już nie ma, nie wróci, a jutro jeszcze nie nadeszło. Czyli jakby jestem teraz w tu i teraz i powiem Wam szczerze, że nawet nie za bardzo zagłębiam się, co będzie wieczorem, bo jestem teraz, tak, jestem, kochani, w tu i teraz i jest godzina 13:30, jak nagrywam tego TikToka. I kochani, jestem po prostu zwyczajnie w tu i teraz i nie myślę, co będzie o 15, o 18, o 20. Jak będzie godzina 18, to pomyślę o 18. Kochani, mega błogi stan. Przestać pędzić w tym tak zwanym kołowrotku życia, zatrzymać się i żyć pełnią życia w tu i teraz. Jakby mieć całkowicie pełną kontrolę nad tym swoim tutaj kubkiem analitycznym, który nam tak właśnie niesamowicie funduje 1000 myśli na minutę. Jak wiemy, no te myśli są różne, przeważnie są jakieś analityczne, jakieś strategiczne, często są niefajne, bo wprowadzają nas w jakieś obawy, lęki, strachy, w energię braku, w energię cierpienia, w energię bólu, w energię żalu. A najpiękniejszy stan, kochani, to być tutaj jakby w głębi, w sobie, w sercu, w duszy i jakby, no, a tam, kochani, w sercu to jest tak miłość, wolność, spokój, radość. No taki po prostu niebiański stan kosmiczny, kochani. Tu jest tam, w głębi, w duszy, w nas. I to jest takie piękne połączenie z tym naszym sercem, a serce, jakby wiecie, z wyższym ja, ze źródłem. Kochani, piękny stan, naprawdę. No i ten spokój, kochani. Spokój, co by się nie działo, kochani, spokój. Tylko spokój może nas uratować. Kochani, polecam Wam ten stan, naprawdę.
Ten stan uwolnienia siebie, miłości do siebie, tej radości, spokoju. Życzę Wam tego, kochani, żebyście mogli tak bardzo, bardzo szczerze, prawdziwie i głęboko uwolnić siebie, jak ja to zrobiłam. A jak nie umiecie, kochani, tego ogarnąć, nie radzicie sobie zwyczajnie, nie wiecie jak, nie wiecie od czego zacząć, w jaki sposób zacząć, bo jesteście dalej zniewoleni w programie, w ramie, w ograniczeniu, w strachu, w lęku, w bólu, w cierpieniu. To, kochani, zapraszam Was na priv do mnie albo do Andrzeja. My Tobie pomożemy, kochanie, uwolnić siebie, kochać siebie, być tu i teraz, w radości, w miłości, w sercu. Zapraszam Was, kochani, kocham Was bardzo. Buziaki dla Was. No i kochani, pięknego weekendu, bo mamy sobotę. Buziaczki, pa pa.